Sześć drużyn z powiatów sierpeckiego i żuromińskiego wzięło udział w trzecim turnieju charytatywnym Gramy dla Andrzeja. Zawody sportowe i inne atrakcje miały wspomóc zbiórkę pieniędzy dla będącego w potrzebie kolegi Andrzeja Płudowskiego. Po raz kolejny imprezę zorganizowali przyjaciele Andrzeja, Adrian Placek i Adrian Jankowski oraz samorządowcy powiatu sierpeckiego Jarosław Ocicki i Mariusz Turalski przy wsparciu sponsorów.
Państwa, to jest trzeci turniej z kolei, który organizujemy dla Andrzeja Płudowskiego. Wiecie, że jest on sparaliżowanym człowiekiem, no i chcemy mu w tym życiu trochę pomóc. Bardzo pomagają koledzy, dwóch Adrianów, którzy zawsze się zgłaszają do nas i my nigdy nie odmawiamy pomocy. Ja chciałbym podziękować wszystkim drużynom, niektóre są tu już trzeci raz. Tak jak może nie pamiętam innych drużyn, ale Zawidz pamiętam, że od początku wspiera ten turniej i wspiera tego chorego Andrzeja Płudowskiego. Dziękuję Wam bardzo, bo bez Was ten turniej by się nie odbył. Dziękuję wszystkim drużynom, dziękuję sędziom, którzy też wyrazili zgodę uczestnictwa w tym turnieju. Są to sędziowie markowi, muszę powiedzieć, bo to z trzeciej ligi chyba, tak? Proszę Państwa, może teraz Mariusz odczyta, jakie drużyny będą w tym turnieju uczestniczyć. Proszę bardzo, Mariusz.
Dziękuję Ci uprzejmie, Jarku. Szanowni koledzy, zawodnicy, krótko i na temat. Słuchajcie, sam turniej to jedno, ale też imprezy towarzyszące. Będą atrakcje dla dzieci, malowanie buziek, będą maskotki. Będzie potem dla Was też coś na ząb, poczęstunek. Że tak to będzie można sobie od razu kiełbaskę na mikrofalówki zrobić. Nie, żartujemy. Słuchajcie. Najpierw przedstawię może drużyny. Mamy dzisiaj 6 ekip. Athletic Klub Sierpc, wielkie brawa. Start Lutocin. SKS Mega Team Zawidz. Wolni Strzelcy. Red Bull Karniszyn i NSS Sierpc. Wielkie brawa. Kochani, dwa słowa szybkie organizatora.
Podsumowanie było dobre.
Turniej doszedł do skutku dzięki zaangażowaniu wielu osób, natomiast tutaj tworzymy ten sztab od 3 lat. A Adrian Placek. Adrian, gdzie jesteś? Adrian Jankowski. Dzięki, Adrian. Jarosław Ocicki.
Mariusz Turalski. Słuchajcie, teraz czas na osoby, które nas pomogły. Bez nich wiadomo, że dzisiaj nic nie zrobi, żadnego turnieju, żadnej inicjatywy. Ci, którzy nam jako mecenasi, można powiedzieć, pomogli, to są Krzysztof Korpoliński, dr Magdalena Stasiak, Jacek Orzechowski, Kamil Ocicki, Jacek Czarnecki, Tomasz Witkowski, Starostwo Powiatowe w Sierpcu, Marta Sułdańska, Urszula Matczak, Mariusz Jarosław Zimnawoda, Krzysztof Szpakowski, Lukas Granit, Jacek Cecelski. Natomiast oczywiście finansowo też jeszcze dodatkowo to wsparcie poszło od Jarosława Ocickiego, Adriana Plaska, Adriana Jankowskiego, wielkie brawa dla Adrianów. Za to wam bardzo dziękujemy.
No i skromny Mariusz nie powiedział, że od Mariusza Turalskiego.
Słuchajcie, bawcie się, tak jak powiedziałem, szanujcie własne kości, żeby tu dzisiaj nikt się w gips nie wpakował. Jest fajna pogoda, fajny wrzesień zapowiada. Życzymy wam dobrej zabawy i sukcesów na boisku. I żebyśmy jak najwięcej pieniędzy zebrali dzisiaj dla Andrzeja, bo on jest najważniejszy.
Dziękujemy. Statystycznie to bardzo mało.
Bardzo.
Dziękuję wam wszystkim za to, że przybyliście i zagraliście dla tego Andrzeja. Witam Andrzeja zresztą, bo dopiero w trakcie turnieju przyjechał Andrzej.
Może chodź do nas.
Zapraszam cię tutaj do nas, żeby wszyscy widzieli, dla kogo panowie dzisiaj graliście.
Chodź do nas.
Dziękuję paniom tutaj z grupy, którą tak po cichu nazwałem, ale nie powiem tego, dobrze, Zuzia?
Dziękuję Wam bardzo za to. To jest grupa Caritas, jak mi podpowiada Mariusz. Dziękuję pani nieobecnej pielęgniarce Uli Matczak za to, że była z nami. Dziękuję tu panom, którzy stoją obok mnie, za to, że pomogli w tej organizacji. Dziękuję sponsorom, ale to Mariusz już przeczyta. Ja tylko chciałem ogłosić Państwu wyniki tego turnieju. Szóste miejsce, proszę Państwa, NSS Sierpc. Brawo! Ostatni będą pierwszymi, za rok mamy następny turniej. Piąte miejsce, Wolni, tak?
Wolni Strzelcy Przeradz.
Wolni Strzelcy Przeradz. Brawo. Czwarte miejsce Mega Team Zawidz. Jak się pomylę, to przepraszam bardzo, zapomniałem okularów. Czwarte było. Trzecie miejsce Red Bull. Gratulacje.
Zapraszamy całą drużynę Red Bulla.
I zapraszamy drużynę Red Bulla. Mamy dla Państwa puchar. Gratulacje, panowie. Proszę Państwa, Zawidz jest u nas gościem już trzeci raz. Trzy turnieje i Zawidz na każdym turnieju jest. Także bardzo Wam dziękuję. Nie widzę opiekuna, ale również bardzo dziękuję. Nie wiem, gdzie jest. Drugie miejsce Athletic Klub Sierpc. Zapraszamy.
Zapraszamy.
Gratulacje, panowie. Gratulujemy na zero.
Chyba nie byliście.
A to ty wygrałeś.
Tak jest.
Patrz, i z Athletic Klub wygrał i główną nagrodę.
Brawo!
No i proszę Państwa, pierwsze miejsce, 15 punktów. Każdy mecz wygrany, czyli komplet punktów. Lutocin, zapraszam.
Brawo!
Jacuś, proszę bardzo.
Mój powiat, chłopaki, kurczę, no, gratulacje, gratulacje, no i wynik.
Zapraszamy, panie Tomku, Adrian, zapraszamy. Zapraszamy.
Dobra, kapitana. Kapitan, chodź tu, Janusz, zobacz, no, podamy te
Weź się odwrócimy, żeby zdjęcie nam zrobili z kapitanem zespołu i z całą drużyną.
Pięknie jest podłoże.
Przy okazji chciałem podziękować Uli Matczak za opiekę medyczną. Zobaczcie, jak to warto mieć kogoś. Wielkie brawa dla Uli, ona teraz się opiekuje bramkarzem drużyny naszej. Dziękuję Łukaszowi Wróblewskiemu, animatorowi boiska Orlik. Dzięki Ci, Łukasz. Dziękuję. Słuchajcie, jeszcze chciałem wymienić tak na szybko, zanim zrobimy wspólne zdjęcie w bramce, tam już możemy się wszyscy przemieszczać do bramki. Jeszcze raz wielkie dzięki. Adrian Plasek, Adrian Jankowski, Jarosław Ocicki i ci, którzy nam pomogli najbardziej. Dzięki dla Łukasza Rutkowskiego, Granit, dzięki Łukasz, jesteś tu z nami. Jacek Secelski, dzięki Ci Jacek, kandydat na posła Rzeczypospolitej Polskiej. Powodzenia w wyborach, Jacek. Krzysztof Szpakowski, Jarek Zimna Woda, Mariusz Zimna Woda, Marta Sołdańska, Starostwo Powiatowe w Sierpcu, Tomek Witkowski, Tomek jest z nami, brawo dla Tomka. Krzysiu Korpoliński, wójt gminy Sierpc, jutro się widzimy na dożynkach u Krzysztofa. Doktor Magda Stasiak, Jacek Orzechowski, Kamil Ocicki, Jacek Czarnecki i moja skromna osoba, dzięki. Idziemy zrobić sobie zdjęcie.